Cześć. W dzisiejszym filmiku opowiemy sobie trochę o dolnej kabinie, kabinie operatora uzbrojenia w śmigłowcu Mi-24. Wybierzemy sobie śmigłowiec Mi-24 i zawsze jak zaczynamy grę, zaczynamy grę jako pilot. Śmigłowiec jest uruchomiony, mniejsza z tym. Żeby przejść do dolnej kabiny, musimy wybrać, normalnie jest to ustawione jako 1, 2, to są różne widoki. 1 to jest pilot, 2 to jest przełączenie do dolnej kabiny, 3 jest to strzelec na pace. Tak, więc wciskamy dwójkę i jesteśmy w dolnej kabinie. W dolnej kabinie z przyrządów pokładowych mamy, nawet bym nie powiedział, że niezbędny minimum, tylko całkowite minimum. Mamy tutaj na środku sztuczny horyzont, mamy prędkościomierz tutaj, tutaj mamy wysokościomierz, tutaj mamy obroty silników i obroty wirnika, a tutaj mamy wskaźnik od systemu kursowego i pozostałych systemów radionawigacji. Tutaj mamy najważniejszą rzecz, zegarek. I po bokach mamy inne różne rzeczy. Tutaj mamy od radia, tutaj mamy system kursowy, na którym mechanizm korekcji od systemu kursowego, na którym możemy wykonać sprawdzenie, czy działa. Jeżeli wciśniemy ten przycisk, powinno się ustawić na 315 stopni. Tutaj na systemie, na wskaźniku, na górze u pilota też się powinno ustawić na 315 stopni. Z pozostałych rzeczy, tutaj od przełączenia radia, tutaj mamy włącznik SPU, czyli łączności wewnętrznej. Tutaj mamy dla niektórych chyba najważniejszą rzecz, wentylator. Tu mamy pozostałe przełączniki. Jako operator uzbrojenia w zasadzie nie musimy za dużo, raczej będzie latał pilot, a więc nie musimy tutaj za dużo włączać. Tutaj jest główna szyna, to tutaj takie 4 AZS-y połączone razem. Główna szyna od włączenia uzbrojenia. Pozostałe rzeczy związane z uzbrojeniem mamy po tej stronie. Tu jest panel od rakiet kierowanych, które możemy sobie założyć.
Tutaj jest też panel od kierowanych, wybór stacji, z której będziemy strzelać. A tutaj mamy to całe tutaj. To jest stacja do strzelania z pocisków kierowanych. Tu oczywiście celownik na środku, który trzeba sobie ustawić. Z pozostałych paneli tutaj mamy jeszcze też tu z prawej strony tablicy przyrządów i z lewej mamy sterowanie uzbrojeniem. Jak widzimy, drąg jest złożony, jak siedzimy normalnie. Możemy sobie oczywiście przejąć kontrolę. Wtedy my będziemy mieli kontrolę nad śmigłowcem. Jest to klawisz na klawiaturze normalnie przypisany C. Możemy to sobie przypisać gdzieś do joysticka, żeby oddać kontrolę pilotowi, też wciskamy C, wtedy nam się ładnie drążek rozkłada i możemy lecieć my. Na tym pulpicie, jeżeli byśmy strzelali z pocisków kierowanych, będziemy musieli włączyć tak, tutaj od drzwi, tutaj jest jakiś tam wentylator, tutaj jest przycisk do zasilania całego systemu, więc będziemy musieli to włączyć. Będziemy musieli włączyć tutaj ten przycisk, to później jak mi się uda umówić z kolegą na latanie, żeby polatać we dwójkę, to wam wszystko pokażę. I tutaj B1, żeby móc strzelać. Jeszcze mamy tutaj, co my tutaj mamy? Test, tutaj mamy jakieś różne inne dziwne rzeczy. Tutaj jeżeli my byśmy lecieli śmigłowcem i my sterowali, bo przez przypadek pilotowi coś się stało, to tutaj mamy pulpit uzbrojenia. Tutaj mamy zrzucenie podwieszeń, tak już najlepiej jakby wszystko wystrzelamy. Tutaj mamy wybór, z czego będziemy strzelać, czyli mamy wyłączone, tutaj mamy 30 mm, dalej są, no teraz mogę przełączyć, ale nic się nam nie pojawi, nie pamiętam po kolei jak to idzie. Tu się po kolei zapalają lampki, lampki możemy sobie zobaczyć. Już nie pamiętam gdzie był przycisk do testu, czy to jest tak, probierka lamp, tak, o, czyli 30 milimetrów, NSR-y, czyli niekierowane, bomby i pozostałe nie potrafię odczytać. Więc kabina na dole wygląda tak.
Raczej jeżeli ktoś będzie stąd latał, to będzie latał jako operator uzbrojenia, czyli będzie sobie się tutaj zbliżał, otwierał drzwi i tak dalej, no ale to trzeba wszystko włączyć, to będziemy omawiać w następnych filmikach. Z przypisania klawiszy warto sobie przypisać, tak jak robiliśmy to w górnej kabinie, trymery. Niestety tutaj nie znalazłem, muszę poszukać od hamulca, żeby hamulec przypisać, bo jak nie, to ciężko będzie. Tak samo możemy sobie do dźwigni skoku i mocy przypisać, znaczy w zasadzie nie przypisać, tylko no, przypisać tą krzywą, zrobić taką samą jak w górnej kabinie, żebyśmy mogli sobie trochę lepiej latać. I w zasadzie w dolnej kabinie, tak z opowiedzenia z najważniejszych rzeczy to tyle. No tu mamy jeszcze reflektor, włączenie reflektora, tak, tutaj mamy na siebie trymery i reflektor. Tutaj mamy, to w zasadzie nie wiem, nie wszystko pamiętam. Tutaj też mamy ważną rzecz, możemy sobie włączyć, albo nie możemy sobie włączyć wycieraczkę. Tutaj mamy niby anti-ice na szybie, czyli do odmrażania szyby. Jeżeli jest, wycieraczka nam nie chce działać. A, bo to tu trzeba, a nie na środek. O, i działa nam wycieraczka. I mamy jedną prędkość, po prostu działa. Mamy prędkość 1, prędkość 1, prędkość 2. I jeżeli wyłączymy, zatrzyma nam się w nie takiej pozycji, więc żeby wróciła nam na swoje miejsce, musimy tutaj najechać i kliknąć na zbros, czyli powróci nam do wyjściowej pozycji, bo możemy sobie puścić i jak nam się chce, zatrzymać na środku. I tak będzie, więc żeby wróciło, trzeba kliknąć tu, przytrzymać i wtedy wraca nam na środek. To z takich podstawowych informacji w dolnej kabinie byłoby tyle. Dzięki za obejrzenie. Zostaw łapkę w górę, suba i komentarz, co jeszcze chciałabyś się dowiedzieć o tym śmigłowcu. Dzięki.